Pamiętacie ten miód tropikalny mango kokos, który robiłem? Fermentacja burzliwa się zakończyła i do nowego słoja trafia znowu dwa mango oraz kokos. Teraz muszę przynieść ten miodek, który przez ostatnie prawie 3 tygodnie ładnie fermentował i puszczał bąbelki, i przelać go taką specjalną rurką do nowego słoika, tak żeby jak najmniej tego osadu z martwych drożdży z dna tego słoja przenieść do nowego słoja, czyli tak zwane zlewanie z nad osadu. Jak widzicie, wszystko ładnie na dnie zostało, przelała się czysta słodycz. Wyjmujemy rureczkę, ale pomyślałem, że może troszeczkę go wzbogacę, że może mango kokos to mało tropikalne połączenie i przydałaby się taka nutka ostrości w postaci pięknej papryczki. Trafia papryczka, rurka fermentacyjna, no i znowu czekamy.